Stary i ja się starzeję. Latami nie liczy się losu. Gdzieś się podziały młodzieńcze nadzieje bliskości stosu i trzosu. Stos płonie tak tylko, jak wicher zawieje, gdy ciszę oddziela od głosu. Trzos karmi tak długo, jak długo gorzeje w tym wichrze czyjegoś żar stosu. Z dnia na dzień trzos nagle się pustką zaśmieje i popiół rozwieje się stosu, a nam pozostaną młodzieńcze nadzieje, jak głos zwęglających się osób. Ten płomień, co płonie, ten głos, który grzeje, to tylko na życie jest sposób. Starzejesz się, stary, i ja się starzeję, ale los nut losem głosu.
Dzień dobry Państwu. Tym wierszem przywitała Państwa pomysłodawczyni i autorka scenariusza dzisiejszego wieczoru, pani Iwona Waldzińska. Witam Państwa bardzo serdecznie w Bocheńskiej Bibliotece na wieczorku słowno-muzycznym, wieczorku poświęconemu niezwykłej osobie. Jakiej? To za chwilę. Witam w imieniu głównego organizatora, czyli Koła Powiatowego w Bochni, Polskiego Związku Niewidomych, który z panem prezesem Mirosławem Ciborem na czele. I w imieniu współorganizatora, czyli Powiatowej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Bochni. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że zgromadziliście się Państwo tak licznie. Jest z nami między innymi pani dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, pani Lidia Piekarz. Witamy. Jest pani Dorota Stachowicz, specjalista do spraw osób niepełnosprawnych z PCPR-u. Jest z nami również pani Maria Stachura, wieloletni prezes Powiatowego Koła Związku Niewidomych. A szczególnie ciepło witam tych z Państwa członków koła, przyjaciół i wolontariuszy, których nie wymieniłam z imienia i nazwiska. Cieszę się, że jesteście Państwo z nami.
Drodzy Państwo, a teraz życzę miłego wieczoru, pełnego dobrych wrażeń, pozytywnych uczuć i wzruszeń. A poprowadzi go pani Ilona Waldzińska.